Elektryka prąd nie tyka. <laughs> Niestety w związku z tym nie będzie na kanale serii Życie Amisza.
Dzień dobry, cześć i witamy w kolejnym odcinku.
Jak to mówi Michał Wiśniewski, cześć wiara!
No, y, jedziemy sobie właśnie na działkę, wracamy z... Wracamy z Bez Granic, czyli z firmy, która będzie nas zaopatrywała w surowiec kamienny. <laughs> Mieliśmy deala z nimi, bo musieliśmy zobaczyć jeszcze jedne płytki na żywo.
Na żywo, bo na zdjęciu wychodzą w kolorze żygowin, a są tak piękne, różowe na żywo.
Tak. Nie na, nie na każdym telefonie, co prawda, no na moim wyszły dobrze. No.
Zazwyczaj jestem fanką iPhone'a, tak tutaj jestem zszokowana, bo u Mateusza naprawdę wyglądają
O, takie będą płyteczki.
na różowe.
I chcieliśmy te płyteczki właśnie, co ja się pytałem w poprzednim odcinku Dianki, że wszystkie te płytki chcesz tutaj na ścianach, wszystkie, wszystkie. Tak, to właśnie te płytki będą tam w, oprócz skosu tak naprawdę w każdym, w każdym miejscu. Więc wybraliśmy, wybraliśmy też fugę, wybraliśmy sobie też te płyteczki, wiecie, tam za kominkiem, bo tam też musieliśmy to zapłytkować wszystko, żeby oddzielić ścianę od, od ognia. No jeszcze w drugiej łazience, tak, też bardzo ładno, to wszystko Dianki aranżacja.
Jak będzie brzydko, to wiadomo, czyja wina. Mateusza, że mi nie wyperswadował.
Dobra, a teraz mamy co? Spotkanie z elektrykiem, bo z dwoma elektrykami w ogóle dzisiaj mamy tango z elektrykiem.
Dwoma elektrykami. Elektryka prąd nie tyka.
Bo stała się rzecz niespodziewana. Tak. Jedziemy.
Przepraszam, ale to jest tylko i wyłącznie w pełni, w stu procentach moja zasługa, ponieważ ja pochodzę z rodu czarownic. Szok i niedowierzanie i nikt w to nie uwierzy, ale ja wymanifestowałam prąd dziesięć miesięcy szybciej niż e, mamy w umowie z dostawcą. Ogromne osiągnięcie w historii magicznej mojej. Jaram się tym w opór. To nam rozwiązuje wszystkie nasze problemy. Niestety w związku z tym nie będzie na kanale serii Życie Amisza. No ale...
Jeszcze nie wiadomo.
No dobra, no ale już skrzynka stoi. Wczoraj postawili skrzynkę, jeszcze musimy podpisać tam to o dostawę, żeby faktycznie tam tymi ka- kablami prąd płynął.
Licznik muszą założyć jeszcze.
Muszą zacząć puszczać nam ten prąd, tak? Ale ogólnie, no to już stoi skrzynka, no wiecie. Ta skrzynka to prawdopodobnie normalnie by stanęła w sierpniu w przyszłym roku. Taki miły pan kopał tą skrzynkę, było ich kilku i co prawda dla siebie byli średnio mili.
No właśnie, dla równowagi powiem wam, że ten, który nam załatwiał ten prąd, nie był najmilszym człowiekiem.
No ale załatwił nam szybciej, tak? No jest gburowaty strasznie. Czasem jestem nieprzyjemna, wiem, że nie widać. Denerwuję się czasem. Jestem taka opryskliwa momentami. Ja mam samoświadomość dużą. Przy tym panu ja jestem promyczkiem słonecznym radości i po prostu teletubisie, yy, lala, hej ho. Więc, <laughs> więc naprawdę wyobraźcie sobie, ludzie, którzy mnie znają w moich najgorszych momentach, mogą sobie wyobrazić, jaki jest pan od prądu.
To nie hejho.
Ale no, trzeba mu przyznać, że może z zewnątrz jest szorstki, ale przynajmniej się zlitował nad nami i faktycznie załatwił nam ten prąd szybciej.
Tak, i co my żeśmy w ogóle zrobili jeszcze? Leżymy sobie wczoraj rano w łóżku, no i takie oglądamy sobie ten nasz projekt, no bo tam się <clears throat> zastanawialiśmy, że, że skrzynka tutaj stanie, no tam jeszcze szambo będą nam prowadzili i wiecie, i takie, no żeby tego, żeby jak będą kopali to szambo, no to żeby tego kabla nie przecięli z tym prądem.
A no tak.
No i my patrzymy na ten projekt, słuchajcie. No i ta skrzynka jest na środku naszej działki według tego projektu. <laughs> A retrospekcja do momentu, w którym pan od prądu nam podłączający to wszystko pyta się nas, w którym chcemy miejscu mieć tą skrzynkę. No to my żeśmy wybrali oczywiście z krańca działki po prawej stronie, żeby nam nie przeszkadzała. No i takie zaczęliśmy czytać w internecie, że niezgodność z projektem może kosztować, znaczy może cię kosztować jakimś tym.
Dobra, nie mów tego, Bambo, bo jeszcze ktoś nas ogląda z jakiegoś urzędu budowlanego.
Natomiast dzwonimy potem do pana, panie, kurczę, zrobiliśmy tutaj tą skrzynkę w tym miejscu, bo pan się nas zapytał, że w tym, ale teraz patrzymy i projekt jest, na projekcie jest w innym. Pan powiedział, że nie ma to zupełnie znaczenia, może skrzynka stać gdzie, gdzie kto chce.
Nie. A, no i jeszcze pytanie ja mam takie odnośnie zgodności rzeczy z projektem e, zagospodarowania terenu, takim, co się składa do, no wiecie, jak się o pozwolenie na budowę, <laughs> to się dołączy taką kolorową mapkę.
Właśnie.
No to jak na przykład nie zrobimy tej kostki tam, tego utwardzenia, to co będzie? Że jeżeli to pozostanie forever nieutwardzone, to co wtedy?
Ktoś to przyjeżdża kontrolować, czy coś?
A, wiem, mogą w sumie, no bo jest ten odbiór budynku, to ktoś musi przyjść, żeby ci pozwolić zamieszkać, no to...
Dlaczego? No dobra, no ale to przecież... To co, musisz mieć kostkę? Każdy ma kostkę, jak wjeżdża? Ja nie wiemy, jak to działa totalnie, więc jak ktoś wie, to...
No, ale dzisiaj stwierdziliśmy, że tak się cieszymy na maksa, że wybraliśmy taką opcję, ale yy, no mówię, daj mi powiedzieć, to powiem jaką opcję.
Ale jaką opcję znowu? Jak mi dacie powiedzieć, to się dowiecie.
<laughs> Pytasz? Czy gadasz po prostu? <laughs> Timbermoon robi wszystko za nas, bo jak sobie myśleliśmy, że mielibyśmy... I tak mamy dużo różnych rzeczy, o których musimy pamiętać i rzeczy do ogarniania i to nie jest tak, że zupełnie o nic się nie musimy martwić, bo oni też mają do nas sto pytań i musimy o różnych rzeczach decydować i tak dalej. Ale przynajmniej oni tego pilnują, a ja sobie teraz nie wyobrażam sytuacji, kiedy budujemy dom tak zwaną metodą gospodarczą, cokolwiek to znaczy.
Że gospodarujesz zasobami ludzkimi.
E... <laughs> A może.
<laughs>
I nagle się okazuje, wiecie, że elektryk wyjechał na Bahamy, bo dostał załamania nerwowego i nie zrobi nam elektryki. A od elektryka zależy hydraulik, a od hydraulika zależy, czy będziemy mogli położyć podłogę i wszystko jest jakby, wiecie, dograne. Nagle ktoś się wysypuje, wysypuje ci się cała budowa w sumie, koszty materiałów idą w górę, ty czekasz, jakieś w ogóle szalone mi się to wydaje i naprawdę podziwiam ludzi, którzy tak robią. Ale nie mówię już o tym, że podziwiam ludzi, którzy budują w ogóle sami dom. W sensie, że ktoś tam im stawia w miarę jakoś, a oni na przykład sami go całkiem wykańczają, wiecie, kładą gładzie, kable, podłogę.
Tak, to jest naprawdę czapki z głów dla takich ludzi.
No, naprawdę, my jesteśmy słabi na to.
Znaczy słabi, no każdy się jakby kształci w innych warunkach i każdy umie coś innego, no jakby nie kształciliśmy się w budowlance ani w wykańczaniu domów.
<clears throat> No, no tak, ale to... No ale nikt z tych ludzi się nie kształcił.
No nie wiem, na pewno mieli jakieś, no ale to skąd to wszystko umieją?
No po prostu uczą się na bieżąco, oglądają filmiki, naprawdę. No jest ta, taki profil na Instagramie, nie pamiętam jak oni się nazywają, W każdym razie, e, no dosłownie sami wszystko robią i no uczą się tego i mówią, że no pie-, pierwsze na przykład pomieszczenie kładzenia płytek zajęło im dwa tygodnie, a drugie już dwa dni, no bo się nauczyli, tak? Więc no to jest kwestia tego, że po prostu to idzie dłużej, nie masz życia wtedy w ogóle, bo po pracy jeździsz na budowę i siedzisz tam do nocy, wracasz, idziesz do pracy, znowu jedziesz na budowę. Musisz wziąć na klatę to, że na przykład będzie coś brzydko zrobione. Jeszcze nie skończył się filmik, ale subik i łapka w górę, wiadomo. A wiecie, jak będzie fajnie, jak będziemy robić ogród, Boże, to będzie takie oczekiwania kontra rzeczywistość sto procent, bo ja to sobie mogę myśleć w głowie, jak to będzie i sobie kupić zielone huntery, a tak naprawdę się okaże, że nic nie umiem, każda roślina mi umiera i generalnie <laughs> syfki łaj, mogiła i będziemy w jakimś błocku na bagnie żyć to.
Oby nie.
<laughs>